Cześć kochani, dzisiaj troszeczkę poważniej. Mówicie, że jestem szalona wariatka, matka wariatka. Yy, owszem, mam pewną chorobę, którą zawdzięczam pewnie genom, ponieważ moja babcia też była chora psychicznie, ale nauczyłam się z nią żyć. Yy, co robię rano? Rano wstaję, patrzę w lustro i mówię: Asiu, jesteś piękna, jesteś ważna, jesteś wyjątkowa, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Nieważne, że nie masz tu tatuażu, który ktoś ci obiecał. Nieważne, że tam ci się coś nie udała operacja. Nieważne, że masz trochę zmarszczek. Już kiedyś o tym mówiłam na YouTubie, prawda? Ale dużo zawdzięczam czytaniu. Teraz jest taki czas, kiedy y, się wrzuca audiobooki, kiedy się gra w gry, kiedy się ogląda telewizję, rano włączymy, o Boże, co tam w wojnie, co się dzieje? I nakręcamy się, nakręcamy yy, taką falą, nie wiem, zazdrości, zawiści, nienawiści. Pamiętacie, co powiedział Einstein? Że kiedyś będą takie imprezy, gdzie każdy będzie siedział i pisał do siebie es em esy. Imprezy wirtualne. Nie. Dla mnie kontakt z żywym człowiekiem jest bardzo ważny. Spojrzenie w oczy i rozmowa w cztery oczy. Są takie osoby, które tego nie potrafią, z którymi jest mi nie po drodze. Bardzo dużo zawdzięczam, mam przemianę wewnętrzną, zawdzięczam książce Patty Garg. Rok Przebudzenia, nie wiem, czy dobrze widać. Kupiłam ją w chwili takiego właśnie jakiegoś załamania nerwowego i bardzo często do niej wracam. Gdzieś tam jakiś rozdział. Zresztą bardzo dużo książek zostawiłam gdzieś tam w moim mieście rodzinnym Włocławek. Potęga podświadomości, bardzo dużo psychologicznych książek, ponieważ chciałam studiować psychologię. Ale właśnie, wybory. Dokonujemy ich w życiu cały czas. Ubrać tą bluzkę, czy tamtą, ta mi pasuje, czy nie. Zjeść cukierka, czy zjeść może ogórka, bo jest bardziej zdrowy, wziąć lekarstwa, czy poopalać się. Każdy dzień to są wybory, prawda? Yy, mój jedyny mąż, bo miałam jednego, yy, powiedział albo ja, albo studia. Bardzo egoistyczne, prawda? Miałam bardzo dobre wyniki w liceum, dostałam się do liceum, nie chwalmy się, ale mogłam studiować. Chciałam studiować psychologię. Wybrałam małżeństwo, poszłam w pieluchy. Oczywiście nie żałuję, że mam syna. Byłam z tym człowiekiem dwadzieścia lat. Nie mówię, że było cały czas źle, bo to jest niemożliwe być z kimś dwadzieścia lat i cierpieć, prawda? Ale byłam wierna, bardzo długo byłam wierna. Yy, bardzo długo zajmowałam się dzieckiem, które chorowało na alergię. Karmiłam piersią, dzięki temu mam obwisłe cycki. Pff, Boże, teraz jest taka technologia, że można sobie robić tak, albo można sobie wstrzyknąć silikon, ale się ich nie wstydzę. Kiedyś na randkach yy, Kochałam się w staniku, powiedzmy. Teraz mogę iść na plażę nudystów i powiedzieć, że mam cycki do pasa, bo mam pięćdziesiąt lat, jakby nie było, prawda? Zrobiłam sobie operację tylko blacharo, nie blacharo, faloplastyka, dobra, yy, powieki, usunięcie powiek górnych, faroplastyka jakoś, tak? Zapłaciłam za to, płacę do tej pory raty. Po prostu uważam, że o siebie dbam. Jeśli ktoś uważa inaczej, <clears throat> właśnie, wybór. Pijemy wódkę czy wodę? Smarujemy buty yy, W D czterdzieści, czy kupujemy nowe? Oddajemy do szewca, czy kupujemy nowe? Rozwodzimy się, czy walczymy? Walczyłam długo. Yy, z niewiernością mojego męża, z egoizmem, yy, z wyliczaniem mi pieniędzy. Yy, on kupował, kupował, ubierał się tylko w najdroższych sklepach, kupował ciuchy oryginalne. Yy, <clears throat> Ja dostawałam, nie pamiętam już, stówkę, masz tu, leć do lumpeksu, obkup się. Spoko, obkupiłam się, dałam radę. Z tym, że zjadałam resztki po synu. To były ciężkie czasy, czasy komuny. Yy, mamo, zrób mi pana. To był taki twarożek. Zjadałam resztki, ponieważ poświęciłam się macierzyństwu. A dziś mój syn nie chce mnie znać, bo jestem chora. Okej. Rok przebudzenia, książka Apotekarka. Wczoraj była pełnia. Byłam tam. Byłam na moście. Mówiłam, Janek, tak zawsze mówię, do księżyca, ponieważ moja mama mówiła, wyglądasz jak księżyc w pełni. Wiem, że gdzieś tam jest mój tata, który zmarł bardzo młodo, jako miał czterdzieści sześć lat. Bardzo mnie kochał, był alkoholikiem, owszem. Pewnie po nim mam skłonność do alkoholu. I dlatego zmarł, wrócił z rejsu. Przewrócił się. Bardzo żałuję, że nie powiedziałam mu wtedy, tato, kocham cię. Bo nie było mnie. Byłam na poprawinach. Koleżanki, która też już niestety nie żyje. Agnieszki, Frytki. Ale cóż, moja mama powiedziała, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Schudłam bardzo. Miałam worę pod oczami, ale to było trzydzieści lat temu. Nauczyłam się dzięki tej książce wybaczać. Nauczyłam się doceniać siebie. Nauczyłam się żyć ze swoją chorobą. Osoby toksyczne usunęłam z życia, które uważają, że komuś zarzucam, czemu o mnie nie dbacie, czemu się nie pytacie. Nie, nie zarzucam, po prostu jest mi przykro. Więc zaczynam dzień od gimnastyki.
i kontaktu z naturą. Wychodzę na ogród. Widzieliście, ja robiłam to trochę pół żartem, pół serio. Właśnie po to, żeby nie płakać, bo wybrałam śmiech od płaczu. Dobry wybór? Uważam, że dobry. Więc z wdzięcznością zaczyna dzień. To jest moje motto. Następne. Umiesz liczyć, licz na siebie. Następne. Yy, medycyna naturalna, ziołolecznictwo, yy, makijaż naturalny. Na przykład nie robię sobie rzęs trzy D, cztery D, tylko używam gliceryny. Sylwia ze Szwecji, Polka, yy, dała mi bardzo fajny przepis na maseczkę. Zrobiłam sobie ją bardzo naturalna, bardzo fajna i działa lepiej niż botoks. Owszem, wstrzyknęłam sobie tutaj dwa zastrzyki. Dostałam w gratisie od super dziewczyny, która też stawia na rozwój osobisty. Yy, pozdrawiam Wiki. Ogarnęłaś tego gościa wreszcie? No właśnie. Yy, dlaczego kobiety ogarniają facetów? Czemu tak jest? Czemu czasami yy, kobiety mają większe jaja niż faceci? Hmm, bo są silniejsze psychicznie. Faceci boją się dentystów. Faceci boją się samotności. Faceci boją się krytyki. Nie znoszą wręcz krytyki. Yy, nie mówię oczywiście o wszystkich. Mówię o facetach, których ja wybierałam. Wiem, wybierałam źle. Dlaczego? Może miałam taki wzorzec. Może taki typ przyciągam. A może podświadomie szukałam miłości. Na zdrowie. Woda. Mm. Medium chyba. Water of Rain, Saskie, Classic. Medium, tak. Ja piję medium, babcia woli gazowaną. Miałam wrzody, mam pewnie, bo te wrzody nigdy nie mijają, więc kupuję medium. Schodzę teraz do mojej podopiecznej Eryki Mende. Zrobić jej śniadanie, powiedzieć, że jest piękny dzień, że jest ładna pogoda, że śpiewają ptaszki. Przyjdę się z nią na spacerek, pooddycham niemieckim powietrzem i będę czuła się lepiej. Wczoraj była pełnia i spałam o dziwo. Zazwyczaj nie śpię. Prosiłam różne osoby, słuchaj, porozmawiaj ze mną, potrzebuję. Yy, nie będę spała. Wczoraj spałam. Posiedziałam chwilkę z wspaniałym człowiekiem, z Polakiem, który pomógł mi tutaj psychicznie przede wszystkim yy, jakoś stanąć na nogi. Yy, bardzo młodym człowiekiem, który dostał w kość od życia. Posiedziałam na moście, porobiliśmy zdjęcia księżycowi w pełni, ponieważ był wczoraj srebrny glob, bardzo uwielbiam po prostu robić zdjęcia księżycowi i później je wrzucę. Yy, później posiedziałam sobie w ogrodzie pod jabłonią. Zaraz wam pokażę tą jabłoń, przepiękna jest. Przypominają mi się wtedy yy, czasy dziecięce, kiedy to się działo pod gruszą u dziadka. Dziadek miał wtedy ulę. Pozdrawiam też Ulę Baronową. Yy, no i pozdrawiam wszystkie osoby z czterdziestolatków, które o mnie pamiętają. Gosia, Bogu.
I którzy by powiedzieli, właśnie Aśka, ty jesteś naturalna, ty nie robisz makijażu. Tak, wtedy zrobiłam, bo to była impreza. Zrobiłam je u fajnej dziewczyny, która zrobiła to profesjonalnie, ale to nie jeszcze tak naprawdę rzęsy, więc teraz używam tylko gliceryny, kremu z Avonu, żadnych jakichś drogich kremów. Chwalę się czy żalę? Nie, po prostu stawiam na naturalność. Jestem teraz sotę, umyta. Jeszcze zubów nie umyłam, bo nie jadłem śniadania. Zazwyczaj myję po śniadaniu, każdy ma inaczej. W każdym bądź razie życzę Wam pozytywnego dnia. Tylko nie przepierdolcie na głupoty. Yy, I polecam Wam tą książkę. Yy, dziewczyny, z którymi ostatnio rozmawiałam na WhatsAppie yy, z liceum, mojej koleżanki, dobrze wiedzą, że miałam talent do języków, yy, że uczyłam się bardzo dobrze, a wybrałam jak wybrałam. Pamiętacie zdjęcie klasowe? Yy, kazałam powiedzieć seks i Aśka się najmocniej uśmiechała. Bo niestety lubi seks i przez to wybierała źle, ponieważ faceci ją wykorzystywali. Nie seksualnie, bo ja miałam tego też przyjemność. Moja mama zawsze mówiła, że jestem pogotowie. Nie, bardzo lubię seks. A najbardziej smakuje z kimś, kogo się kocha, prawda? A co to jest miłość? Szacunek, zaufanie, wzajemność. Życzę Wam miłości, życzę Wam dobrego seksu. Pieniądze to nie wszystko, ale niestety trzeba je mieć. Dlatego właśnie jestem tutaj. Zarabiam w ten sposób, jaki zarabiam, ponieważ kiedyś w życiu dokonałam złych wyborów. I te osoby, które mnie znają, jedni znają mnie z różnych etapów, tak? Jedni znają mnie z czasów, kiedy dużo piłam. Jedni znają mnie z czasów, kiedy, nie wiem, szalałam nad Wisłą. Yy, jedni znają mnie z liceum właśnie, kiedy wszystkie dziewczyny już miały chłopaków. Ja byłam dziewicą i zaczęłam spotykać się z Krzysztofem K., czyli moim jedynym mężem. Mówię, Boże, ja będę do końca życia dziewicą, ja muszę, ja muszę, bo jak ja wyglądam. Nie, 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 dzieci, nie dokonujcie takich wyborów. Teraz pewnie trzynasto-czternastolatki tracą dziewictwo. Ja y, straciłam w wieku siedemnastu lat y, z ojcem mojego syna. Późno? Być może. A teraz pocieram dupy Niemcom. Wcale się tego nie wstydzę. Nie wstydzę się też tego, że mam obwisłe cycki, ponieważ tymi cyckami karmiłam właśnie mojego syna, dzięki czemu zyskał po mnie inteligencję i odporność. Yy, bo jest alergikiem.
Karmiłam go do półtora roku. Miłego dnia, kochani. Kto mnie zrozumie, ten zrozumie, a kto nie, to jego problem. Pozdrawiam Sylwię Bujnarowską, też, która bardzo dużo mi pomogła w mojej wewnętrznej przemianie. Yy... Pozdrawiam wszystkich, których nie pozdrawiłam. Uhu. Lecę do Eryki. Pa, pa. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Cieplutko.